Występy w lidze szwajcarskiej, belgijskiej, Bundeslidze czy nawet Premier League, a do tego szesnaście meczów w dorosłej reprezentacji Szwajcarii. To jest C V, to są dokonania nowego napastnika Widzewa Łódź. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, dziś pogadamy sobie troszkę o Widzewie Łódź i pomówimy o transferach. Szczerze powiedziawszy, nagrywając taki materiał dotyczący zakupów R T S u już jakiś czas temu, wydawało mi się, że ten rozdział zamknąłem, natomiast okazuje się, że Widzew cały czas idzie na grubo i wbrew pozorom ta kadra nie jest zamknięta i cały czas dokonuje się zmian. Nagrałem też taki materiał dotyczący Widzewa, e, wraz z tą informacją na temat zwolnienia trenera Željko Sopicia, natomiast wydaje mi się, że cały czas należy drążyć te widzewowskie tematy i pomówić o sprawach łódzkich, gdyż naprawdę dużo się dzieje na finiszu okienka transferowego. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, kilka spraw organizacyjnych. Przede wszystkim wielka prośba do Was o subskrypcję, a także łapki. Zachęcam też wszystkich do wsparcia mojego kanału, to przede wszystkim. Natomiast też, tak jak już mówiłem w jednym z materiałów transferowych, niebawem na dniach pojawi się wiele filmów dotyczących transferów z perspektywy konkretnych klubów. Już taki materiał się pojawił, kiedy mówiłem o Legii Warszawa, dziś usłyszycie o Widzewie Łódź, natomiast na dniach pomówię na pewno o Jagiellonii Białystok, Rakowie Częstochowa, czy też o Lechu Poznań. Prośba też do Was, żebyście napisali w komentarzach, o którym klubie chcielibyście usłyszeć, o którym klubie chcielibyście taki specjalny, dedykowany materiał. Teraz z kolei ruszamy i spoglądamy już w stronę Widzewa Łódź, a więc klubu, który obecnie na teraz po tych kilku kolejkach, no jednak nas wybitnie rozczarował, przynajmniej mnie, kiedy no gdzieś podczas tych prognoz przedsezonowych typowałem w ogóle Widzew do mistrzostwa i cały czas będę trzymał gdzieś ten swój typ, mimo tego, że oczywiście jest do tego daleko, no ale z drugiej strony myślę, że traktowaliśmy te wszystkie typy jako taka luźna prognoza i raczej forma zabawy. Natomiast jeżeli chodzi o w ogóle Widzew Łódź i transfery dokonane, myślę, że od tego możemy zacząć. Zerknijmy na listę, ilu zawodników przyszło tego lata i o jakich kwotach mówimy, ponieważ Widzew operuje mocną gotówką i absolutnie bije kolejne rekordy. Tak to wygląda. Do Widzewa tego lata ściągnięto kilkunastu zawodników, niektórzy naprawdę z fenomenalnymi C V, nazwiskami, jeżeli chodzi o rynek polski. Przede wszystkim ta transferowa bomba, a więc Mariusz Fornalczyk, który zamienił Koronę Kielce na R T S. Oczywiście póki co były zawodnik Korony czy też Pogoni Szczecin nie odpalił, wygląda naprawdę średnio, natomiast szczerze powiedziawszy wierzę, że przemówi do niego i znajdzie na niego sposób Patryk Czubak i jeszcze popularny Fornal zostanie gwiazdą R T S-u. Do tego też ważne wzmocnienie na środek obrony, a więc Telias Andru, za którego Widzew wyłożył milion trzysta tysięcy euro. Jest także Samuel Akera, więc obecnie jeden z moim zdaniem najlepszych zawodników Widzewa, który kosztował R T S siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro i który trafił do Widzewa z Botewu Płowdiw. Do tego mamy nowego bramkarza Veljko Ilicia, a więc najprawdopodobniej Gdzieś no to jest ta reakcja na możliwe odejście Rafała Gikiewicza, który jakiś czas temu mówił, że ma kilka ofert z Ligi Niemieckiej, natomiast być może doświadczony Polak po prostu rozwiąże swój kontrakt z Widzewem Łódź. Do tego też kolejny ze stoperów, a więc Ricardo Visus, za którego Widzew wyłożył ponad czterysta tysięcy euro. Mamy też Macieja Kikolskiego, który trafił z Legii do Widzewa, Dion Galapeni, który znalazł się właśnie w tej kadrze na ten sezon, ściągnięty z Ligi Kosowskiej. Jest także wykupiony Peter Thelkildsen i mnóstwo zawodników, którzy trafili na zasadzie wolnego transfera, więc to jest Lindon Selahi, Pepe Meissa Ba, czyli nowy napastnik, którego Widzew ogłosił dopiero co. Jest także Tonio Teklic, Sebastian Bergier, Angel Baena, czy też Antoni Klukowski. Generalnie jeżeli chodzi o kwotę, to widzimy, że Widzew poszedł na grubo, mówiąc tak delikatnie, bo to jest ponad pięć milionów euro, które Widzew wyłożył za nowych zawodników. Do tego jednak też należy pamiętać, że mimo tych transferów wolnych, bezgotówkowych, jednak spora część kasy przeszła na uposażenia, więc no możemy się spodziewać, że ta kadra Widzewa bardzo dużo kosztuje, ale wraz z tymi mocnymi transferami, mocnymi zakupami wiążą się oczekiwania, ponieważ podejrzewam, że żaden z kibiców Widzewa jakby nie godzi się teraz na byle jakość. Mimo tego, że w ostatnich latach Widzew no mocno nam sprzeciętniał, no to dysponując taką kadrą, tutaj każdy się spodziewa wyników i wydaje mi się, że to top pięć, a więc europejskie puchary, to jest takie absolutne minimum. Oczywiście mówię to na bazie w, w zakupów, wzmocnień i obecnej kadry, którą dysponuje trener Czubak, natomiast mając też świadomość, że po pierwsze to jest trener jeszcze na dorobku, po drugie Widzew to jest projekt, który się dopiero rozwija i kształtuje, no a po trzecie też, że jednak ten sezon Ekstraklasy, mam przynajmniej taką nadzieję, będzie absolutnie wyjątkowy i wybitny pod kątem walki o najwyższe cele, ponieważ mamy mnóstwo ekip z tego tak zwanego tylnego siedzenia, jak chociażby Cracovia, Górnik Zabrze, Wisła Płock, które mocno zaatakują i które też będą walczyć do końca, miejmy nadzieję, o tę strefę dającą europejskie puchary. Natomiast jeżeli chodzi o transfery Widzewa, te, które się mogą dokonać, ponieważ jak doskonale wiecie, okienko transferowe w Polsce trwa do ósmego września, więc jeszcze jest czas, jeszcze jest taka ostatnia prosta na zakupy w naszej lidze, to warto powiedzieć, że według portalu Goal już Widzew dopina kolejny transfer, chodzi o kolejnego napastnika, a więc o jeszcze jedną dziewiątkę do drużyny trenera Czubaka. Tym zawodnikiem jest szesnastokrotny reprezentant Szwajcarii, obecnie występujący w belgijskim klubie, w ekipie Genku. To jest Andi Zeqiri, który w przeszłości występował chociażby w Brighton, w Bazylei, w Augsburgu. Dość powiedzieć, że jak na młody wiek, bo to jest tylko dwadzieścia sześć lat, to ma naprawdę niesamowite doświadczenie, biorąc pod uwagę grę w kilku mocnych ligach zagranicznych. Do tego też warto powiedzieć, że to nie jest taki zawodnik, który, nie wiem, grzał ławę w tamtym sezonie konsekwentnie, tylko gracz, który występował regularnie, co prawda na wypożyczeniu w ekipie Standardu, natomiast który, mam wrażenie, powinien się w polskiej lidze sprawdzić, biorąc pod uwagę na jego dokonania w latach ubiegłych, no i występy chociażby w Premier League, w ekipie Brightonu, w jeden sezon w Bundeslidze, w barwach Augsburga, czy też kilka innych lat spędzonych w lidze szwajcarskiej, czy też w lidze belgijskiej, a więc no zdecydowanie wyższy level niż Ekstraklasa, biorąc pod uwagę chociażby intensywność, no i fakt, że funkcjonował w tych ligach jako, jak, jako jednak podstawowy zawodnik. Do tego też warto powiedzieć, że w sezonie chociażby dziewiętnaście dwadzieścia, to były takiego mega rozgrywki, ponieważ w barwach Luzan strzelił siedemnaście goli, potem, potem też trafił do Anglii, jakby ten znakomity sezon został spuentowany transferem do Brighton. Następnie był próbowany właśnie w Augsburgu, potem trafił do Belgii, no i ekipa Genku włożyła za niego niemało, bo blisko trzy miliony euro, natomiast okazuje się zdaniem Goal kropka p l, że jakby już w tym zawodniku nie pokładają nadziei, chcą go zrzucić z listy płac, no i tutaj przychodzi Widzew, który jest bardzo zdeterminowany, żeby tego zawodnika pozyskać. Z tego, co możemy przeczytać i popatrzeć po jego meczach w tamtym sezonie, to jest taki profil dziewiątki, który wydaje mi się ciekawy, bo to jest coś pomiędzy zawodnikiem dynamicznym, takim szybkim skrzydłowym, a pomiędzy silnym, wysokim napastnikiem w roli takiego typowego finishera, który raczej stoi i czeka na piłkę, więc wydaje mi się, że ten nowy zawodnik Widzewa Łódź, a więc szesnastokrotny reprezentant Szwajcarii, łączyłby obie te cechy i byłby takim, przynajmniej na papierze, napastnikiem kompletnym. Przejście Andiego Zeqiriego oczywiście też oznaczałoby, że ta kadra z już mega kompletnej, kompleksowej, takiej powiedziałem ekskluzywnej, stałaby się jeszcze bardziej ekskluzywna, bo chociaż na pozycji numer dziewięć trener Czubak ma do dyspozycji Sebastiana Bergiera, pozyskanego tego lata z G K S-u Katowice, czy jest ten, czy jest też ten nowy silny napastnik, a więc Ba, który ma za sobą występy chociażby w niemieckim drugoligowcu, a więc Schalke. Natomiast to też pokazuje przede wszystkim nie tylko jakby powiedziałbym moc i gdzieś takie powiedziałbym fajne działania Widzewa Łódź pod kątem chociażby finansowym, ale też to, jak rośnie Polska Liga w oczach zawodników zagranicznych, ponieważ podejrzewam, że kilka jeszcze lat temu, nawet być może rok czy dwa sezony temu, ten zawodnik, a więc Adim Zeqiri, raczej by na Ekstraklasę nie spoglądał. Tymczasem kuszony jest wizją nowego projektu, tego, że Ekstraklasa się rozwija i gramy aż czterema klubami w fazie ligowej Ligi Konferencji. No i też na samym końcu, być może to jest taki fakt mało istotny, ale jednak ważny, a więc gdzieś no nie ma specjalnej możliwości ten nowy zawodnik odejść do innych klubów, gdyż większość poważnych lig zamknęła ten swój czas zakupów. Obecnie Polska jest jednym z tych krajów, gdzie rzeczywiście można jeszcze dokonywać transferów. Obok tego jest chociażby Szwajcaria, Cypr, czy też inne ligi egzotyczne. Jestem bardzo ciekaw, jak będą wyglądały najbliższe tygodnie z perspektywy Widzewa Łódź, jak też Widzew podejdzie do tematów transferowych, bo na przykład pozycja bramkarza moim zdaniem to jest taki jednak znak zapytania, a więc zobaczymy, czy ten nowy golkiper sprowadzony z T S C Baćka Topola będzie jedynką, czy być może cały czas trener Czubak będzie stawiał jednak na Macieja Kikolskiego, który urósł do tego miana jedynki jeszcze za kadencji trenera Sopicza, czy być może też no jeszcze dokona się inna zmiana, inna rewolucja, na przykład Gikiewicz wróci między słupki, bo wydaje się, że on jest jakby mocno zdeterminowany do tego, żeby pracować i żeby zostać tą jedynką, natomiast z drugiej strony sprowadzenie jeszcze jednego bramkarza, no przynajmniej dla mnie to jest taki sygnał, że raczej Giki może się pakować, silny wiekowy bramkarz, być może tego lata opuści szeregi R T S-u, natomiast generalnie Widzew to będzie taki projekt i w zasadzie to już jest taki projekt, który się przyjemnie ogląda, który się przyjemnie śledzi. Jestem bardzo ciekaw, Jakie miejsce zajmie zespół trenera Czubaka, biorąc pod uwagę jednak mega jakościową kadrę, duże ambicje, oczekiwania, no i też presję społeczeństwa, bo nie ma co ukrywać, że ta baza kibiców Widzewa jest fantastyczna, liczna, natomiast cały czas gdzieś dochodzą do nas te głosy, że Widzew musi regularnie grać i wygrywać, no i że miejsce w tabeli jest absolutnie istotne. Każdy ma taką świadomość, że Widzew dotąd nie ma tak ekskluzywnej kadry i zwyczajnie są oczekiwania, a więc gdzieś no, ta walka o europejskie puchary, co moim zdaniem powinno być absolutnym planem minimum, biorąc pod uwagę tę jakość na tu i teraz, którą dysponuje trener Czubak. Z takiej perspektywy finansowej na pewno warto też dodać, że sam Zeqiri będzie najdroższym zawodnikiem w historii klubu, ponieważ dotąd Widzew najwięcej wyłożył za Mariusza Fornalczyka, a więc no, ten rekord półtora miliona euro zostanie przebity po ledwie kilku, kilkunastu tygodniach. Natomiast z perspektywy całej Ekstraklasy też będzie absolutnie transferowa bomba, ponieważ obecnie najdroższym zawodnikiem w naszej lidze jest oczywiście Mileta Rajowicz, którego pozyskała Legia Warszawa z angielskiego Watfordu za równo trzy miliony euro. Znaczy te źródła są różne, mówi się o dwa i pół, dwa osiem czy też trzy, no ale przyjmujmy gdzieś te kwoty, które podaje Transfermarkt. Tym samym też, zdaniem portalu goal kropka p l, Zeqiri będzie drugim najdroższym zawodnikiem w historii naszej ligi, ponieważ ta kwota transferu ma oscylować od dwa i pół do trzech miliona euro. Natomiast jeżeli chodzi o takie spojrzenie kompleksowe, to też warto zerknąć, jak to wygląda no teraz, jeśli chodzi o najdroższe ruchy w historii Ekstraklasy. Mówimy oczywiście o transferach przychodzących. Jak generalnie widzicie, tutaj mówimy o naprawdę kilku spektakularnych ruchach, jeżeli chodzi o naszą ligę. No i też, co istotne, wszystko się wydarzyło w, niedawno, a więc mówimy o absolutnie najnowszej historii. Poza wspomnianym Rajowiczem to jest jego nowy kolega klubowy, więc Kacper Urbański, za którego Legia wykłada dwa i pół miliona euro. Wcześniej też wykupiony ze Sportingu Ruben Vinagre. Mamy też Janika Agnero, czyli najdroższy transfer w historii Lecha Poznań, o którym też pewnie sporo powiem w osobnym materiale dotyczącym Kolejorza. To też jest Kamil Piątkowski, Sam Greenwood, Jonathan Braut-Brunes, pozyskany przez Raków, Patryk Wålemark, czy też Ali Golizadeh. Także jak w tej chwili widzicie, ta topowa dziesiątka, to mówimy głównie o zawodnikach, którzy zostali sprowadzeni do Ekstraklasy tego lata, co oczywiście nam jakby potwierdza kilka tez, dosyć takich oczywistych i banalnych, no ale z drugiej strony pokazuje, że faktycznie ten okres obecny jest dla Ekstraklas najlepszy. To jest taki, powiedziałbym, rozkwit i taki renesans naszej piłki ligowej, jeżeli chodzi o kwoty wydawane za zawodników, no i generalnie takie zainteresowanie i też spojrzenie na Ekstraklasy przez inne kluby zagraniczne. Moi drodzy, wielkie dzięki za dziś. To był materiał dotyczący Widzewa Łódź. Tak jak powiedziałem wcześniej, powstaną wkrótce takie filmy transferowe poświęcone Lechowi Poznań, Rakowowi Częstochowa, czy też Jagiellonii Białystok. Wydaje mi się, że warto analizować szczegółowo i detalicznie naszych pucharowiczów z uwagi właśnie na grę w europejskich pucharach, ale też kilka innych klubów, być może takich nieoczywistych, niestandardowych, jak Widzew Łódź, który dokonuje mega ciekawych zmian i przeprowadza kapitalne transfery, czy też na przykład Górnik Zabrze, którym wydaje mi się, że też powinien powstać osobny odcinek. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Wielkie dzięki za oglądanie do końca. Pozdrawiam i do zobaczenia.